Waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals.
Siema, z tej strony Polski, bo to pierwszy odcinek z League of Legends. Yy, grę gram drugi raz, za pierwszym razem nagrałem film, ale niestety <coughs> przepraszam, coś wpadło do gardła. Za pierwszym razem niestety nie nagrał się dźwięk, musiałem od nowa nagrać. Teraz na pewno się nagrywa, bo sprawdziłem. A zrobię jeszcze raz, próbkę szybko zrobię. Dobra, wszystko się nagrywa, idziemy. To jest ten klawisz. O Jezu, zapomniałem wspomnieć, że seria nie będzie bez mojego głosu, będę cicho się, nie będę się odzywał po prostu. I będzie w tle muzyczkę, jakiś timelapse, no to żeby wiedziałem po prostu, że teraz będzie się odcinek. No zawracam.
Kiedyś się nafidowałem, gram zupełnie sam. Masterem i rankiet wygrywam. I pokonam każdego, baby, nawet sam na twój. Gankować boją się mnie, czuję pętę snu. Kiedyś się nafidowałem.
이게 뭡니까? 에이스! 에이스!
Kiedy się nafidowałem, gram zupełnie sam. Masterem i rankiet wygrywam. I pokonam każdego, baby, nawet sam na twój. Gankować boją się mnie, czuję pętę snu. Kiedy się nafidowałem.
Potęga, mój umysł rozpaliła potęga, mój rozsądek zdławiła potęga, świadomość zagłuszyła potęga, mnie prawie zabiła. I co z tego, że chciałem czynić dobro, jak w moim ciele skrywa się mocy ogrom. Zrobię pogrom, jak tylko zniszczę sarkofag. Świat Runeterry czeka katastrofa. Pragnąłem tylko być silny choć trochę, to niełatwe oprzeć się mocy ogromnej, zrozum mnie. Ja naprawdę się starałem, przez to wszystko wszechpotężny się stałem. Zamknęli mnie, zakopali głęboko, chociaż tak bardzo mierzyłem wysoko. Magiczne więzienie tłumi mą siłę, za tą zbrodnię ich wszystkich zabiję. Musiałem się przemóc, dołączyć do ligi. Przywoływaczom nie mogę się sprzeciwić i stoję i walczę o wyzwolenie. Zmiażdżę ich wszystkich, padną na ziemię. Zdobywać moc to główne pragnienie, jest to również mym największym brzemieniem. I staję się powoli potworem, duszę bohaterów do piekła zabiorę. Więc uważaj, jak mną sterujesz, do własnej zguby mnie nakierujesz i poznasz wtedy prawdziwe zło. Xerath z ochotą pokaże ci to.
Chciałbym ciebie kiedyś dotknąć, wiesz, i nie zrobić tobie krzywdy i nie widzieć twych łez.
Chciałabym kiedyś uciec gdzieś, gdzie ty czekasz na mnie, ale sam wiesz, jak jest.
Chciałbym złapać cię za ręce, chciałbym też coś więcej, bo pragnę tylko tego, proszę ucisz moje serce.
Twoje serce, a moje serce krwawi, smutek, żal, to zaczyna mnie palić.
Proszę nie mów, że zostały nam tylko sny. Proszę nie płacz, przebrniemy przez ten cały syf, bo zrobię wszystko, by mieć cię w ramionach. Naszej miłości już nic nie pokona i zabiję wszystkich, pokonam Nashora, golema, dragona, bo cię skarbie kocham i uwierz mi proszę, że kiedyś na pewno czuł będę z ciebie bijące ciepło.
I zabiję wszystkich, pokonam Nashora, golema, dragona, skarbie kocham. Proszę przestań, nie ufaj uczuciom, mój urok, zaklęcie, nie chciałam, daj usiąść, odetchnąć, wytłumaczyć wszystkiego, co było w tym złego, coś chyba ludzkiego we mnie tkwi, to nie może być prawda, gdzie ten lis i malisia pogarda, nie chcę już krzywdzić, jest we mnie blokada, nie mogę wytrzymać, wina mnie zjada.
To nieważne skarbie, będę zawsze blisko ciebie, bo ty jesteś dla mnie i nie mogę myśleć, gdy ciebie tu nie ma. Zapomnij już proszę o wszystkich problemach, ja dam sobie radę, nie skrzywdzisz mnie proszę. Podaj mi dłoń, na pewno to zniosę i bądźmy już razem, w końcu na zawsze. Żyjąc bez ciebie, serce mi zgaśnie.
Moja natura jest dzika i niedobra, nie umiem z tym walczyć, musimy się poddać. Ty opanowany przekleństwem miłości, odchodzę, zapomnij, rzuciłam już kości. Bitwa trwa, twoją duszę widzę ten ostatni raz. Obiecaj, że cię widzę, zaufaj mi, błagam i odejdź na wieki, pojawię się zawsze. Zamkniesz powieki, oh, oh. Zamkniesz powieki. Mm-hmm.
And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are?
Stoję sam naprzeciw dwóm moim wrogom, w pobliżu do pomocy nie ma nikogo, lecz stoję i walczę, aby to przetrwać. Brakuje sił, zaraz to przegram, padam na ziemię, powoli odpływam. Życie tak mocno ze mnie upływa, oddech spłycony, tracę już wzrok. Zaraz odejdę, obrócę się w mrok. Nagle błysk światła, wszystko się świeci, spoglądam za siebie, to ona mnie leczy, pomaga mi wstać, wzmacnia mą siłę. To Sona, to dla niej, wszystkich zabiję. Rzucam się na nich, ranię bez trudu. Żeby mnie zmiażdżyć, potrzebują cudu. Odwracam się, widzę, Sona upada, deszcz moich łez na ziemię pada.
And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are?
Gniew mnie rozpiera, serce w agonii. Dlaczego nie dałem rady jej ochronić? Pomszczę ją, zamorduję wszystkich. Muszę być teraz nieziemsko szybki. Wbijam swój miecz w serce mordercy. To jeszcze nie koniec, będziesz się męczył. Podrzynam mu gardło, łapię za głowę. Patrz w moje oczy, to wszystko za Sonę. Drugi ucieka, ze strachu wciąż krzyczy. Brak temu sensu, nie odpuszczę zdobyczy. Rzucam go ostrzem, pada bez ładu. Bezsilność odeszła, nie ma już śladu. Czuję wciąż Sonę, jej duch mnie osłania. Żądza ich krwi mój rozsądek zasłania. Niszczę Nexusa, staję na szczycie. Pomszczę, bo kocham Sonę nad życie.
Who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart.
You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Don't come back at all. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts.
Całe życie ćwiczyłem, by być silny, w swojej sztuce walki nieomylny. Joniański mistrz miecza mówili, więc dlaczego się ode mnie odwrócili? Starałem się, chciałem pomóc im w walce, zignorowałem rozkaz i za to płacę. Osądzili mnie, że to ja go zabiłem, chociaż tylko swą ojczyznę chroniłem. Odzyskam honor i odnajdę mordercę, zniszczę go, wyrwę mu serce. Potęga wiatru w żyłach mych płynie, dopóki ją mam, nigdy nie zginę. Wszystko, co mogę z siebie dać, to serce, szczere, prawdziwe, uczciwe, nic więcej. Wiem, to niewiele, ale odzyskam honor. Choćby cały świat miał przez to spłonąć. Stanął przede mną mój brat pierworodny. Wyciągnąłem swój miecz niezawodny, błysk stali, widzę, pada na ziemię. Zabiłem go, mój brat jest już w niebie. Zabiłem go. Zabiłem swojego brata. Co ja zrobiłem? Dlaczego? Sam jestem sobie winien, wiem o tym. Co ja zrobiłem, to gniew jak narkotyk. Ktoś wrobił mnie w to, za co, dlaczego? Przecież ja nigdy nie zrobiłem nic złego. Nigdy. Nigdy. Nigdy.
You wanna play too? It'll be fun.
Bo to Ani, uważaj, bo może cię podpalić. Wszyscy wokół wiedzą, jest jak dynamit. Małe dziecko, a tak wielką moc posiada. Jeden zły ruch bardzo szybko cię poskłada. Na midzie miniony płyną żywym ogniem, to jest znak Ani krwawym bogiem. Gdy przypadkiem spojrzysz jej prosto w oczy, umrzesz szybko, bo to jest jak sen proroczy. Obok niej wielki niedźwiedź atakuje, po chwili ogarniesz, że to ona nim steruje. A jej kombo miażdży nawet na szora. Chyba nie chcesz powiedzieć, że masz już cykora. Mały demon sieje postrach wśród graczy. Masz kłopoty, gdy tylko cię zobaczy. Lepiej uciekaj, choć i tak nie dasz rady. Jej nie powstrzymają żadne barykady. To jeszcze nie koniec, bo stan już gotowy. Będą spadały bohaterów głowy i czeka was śmierć. Piekło nadchodzi, ta mała dziewczynka dzisiaj wam grozi. Płonie jej tarcza, ognisty okrąg. W końcu zrozumiesz mocy jej ogrom. Jest już za późno, zbyt wielka jej siła. Ani na mapie już wszystkich zabiła i zniszczy też ciebie, przywoływaczu. Nie mów, że boisz się dziecka siłaczu. Jej misiek nauczy cię, co to ból. Jeśli chcesz żyć, to mordę swą stul, bo to jest historia o dziecku demona i cały ten świat się o tym przekona. Mała dziewczynka z maskotką w dłoni, przed jej potęgą cię nic nie ochroni.
Dancing on the beat.
W ten jedyny dzień będziemy wszyscy latać, bo dla nas Puchar Polski to jak Puchar Świata. W ten jedyny dzień będziemy wszyscy latać, bo dla nas Puchar Polski to jak Puchar Świata. A, jesteśmy razem tu gotowi na to, żeby pokazać wszystkim, na co nas stać. I nigdy już nie powiesz, że jest ci mało. Tak walczy ta Polska zjednoczona, brać. Kilka setek drużyn, pięć tysięcy ludzi. Cały kraj Puchar Polski League of Legends budził. Jesteśmy tutaj po to, by dzielnie walczyć, żeby powrócić z tarczą, a nie na tarczy. Całe życie gotowi na ten jeden moment, na chwilę, w której razem dopełnimy los.
Chociaż wciąż nam mówili, nie idź w tę stronę. Ci wszyscy ludzie teraz stracili głos. Wielki dzień, potężne emocje. To jest jak sen, walczymy najmocniej, bo zwycięstwo czeka na nasze skinienie. Poznamy już zaraz wygrane i brzmienie. Bo dla nas Puchar Polski to jak Puchar Świata.
Jak widzicie, koniec, wygraliśmy. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym odcinku.